Hej, hej, Dragon Ballowe świry! Chciałem wam dzisiaj pokazać, jak wygląda zapowiadana nowa gra z uniwersum Dragon Balla właśnie. Miałem przyjemność wziąć udział w zamkniętych beta testach i nagrać kilka swoich podejść w Dragon Ball The Breakers. Więc tak staroszkolnie, bez kamerki, ponieważ chcę się skupić na opisaniu konkretnych rzeczy i przekazać wam wszystko w sposób zwięzły. Dragon Ball The Breakers jest asymetryczną grą multiplayer. Gracze dzielą się na dwa obozy, jeden to najeźdźca, a drugi to maksymalnie siedmioosobowa grupa ocalałych. Celem najeźdźcy jest wyeliminowanie wszystkich ocalałych, a ocalali muszą uruchomić wehikuł czasu i wydostać się z lokacji. Przyjrzyjmy się w pierwszej kolejności, jak wygląda rozgrywka po stronie ocalałych. By wygrać, muszą uciec wehikułem czasu lub pokonać najeźdźcę, w tym przypadku Cella, i mają na to piętnaście minut. Żeby uruchomić wehikuł czasu, muszą znaleźć ukryte klucze na pięciu obszarach. Klucze ukryte zazwyczaj są w skrzyniach, w domach, jaskiniach, grotach. Znalezione klucze należy ustawić w konkretnych miejscach danej strefy. W trakcie poszukiwań trzeba unikać wykrycia przez Cella, bo z łatwością może nas zlikwidować, zwłaszcza w początkowej fazie gry. Ale znajdywać też możemy inne przedmioty, takie jak radary, wyrzutnie rakiet, zeni, smocze kule, a także pojemniki z mocą przemiany. Przy naszym awatarze widnieje liczba od jeden do czterech, która wskazuje, ile mocy udało nam się zebrać. Dzięki temu możemy w wybranym momencie dokonać przemiany i korzystać z zestawu mocy znanych nam bohaterów uniwersum, których to wybraliśmy przed dołączeniem do rozgrywki. Przemiana jest czasowa, więc ciężko i tak w pojedynkę pokonać Cella. By osiągnąć poziom czwarty przemiany, musimy znaleźć wszystkie kryształowe kule rozsiane po mapie, umieścić je na piedestale i poprosić smoka o większą moc. Nasz ocalały ma kilka umiejętności własnych, takie jak zasłona dymna, linka do przyciągania, kapsuła ratunkowa i zamiana w jakiś przedmiot. A jak sprawa wygląda po stronie najeźdźcy? Zaczynamy od formy larwy i tak jak wiemy z historii serii, musimy pochłaniać energię życiową, by zdobyć moc i przyjmować kolejne formy. Na początku nie mamy żadnych mocy, więc musimy żywić się zwykłymi cywilami. Po przyjęciu pierwszej formy odblokowuje się bardzo przydatna umiejętność szybkiego latania. Mamy też w swoim arsenale konkretne ataki do szybszego eliminowania ocalałych. Ale wydaje mi się, że najważniejszą umiejętnością przy każdej ewolucji jest możliwość zniszczenia jednego z pięciu obszarów na mapie. Przy okazji możemy zlikwidować ocalałego znajdującego się w takim obszarze, ale koniec końców zawężamy obszar poszukiwań. W trakcie tych beta testów odniosłem wrażenie, że gra ma jeszcze problem z balansem. Choć możliwe jest również, że niewystarczająco dobrze poznałem metodę grania ocalałym. Jednak moc, jaką dysponuje w tym przypadku Cell, już od pierwszej swojej formy jest wystarczająca, by eliminować po kolei ocalałych.
Pojedynczy gracz, nawet z mocą chwilowej przemiany, nie ma praktycznie szans. Jedyną opcją jest trzymanie się razem, tylko z kolei to ogranicza nam pole poszukiwań kluczy do wehikułu. Wszystkie gry jako najeźdźca wygrałem, ani razu nie udało mi się to po stronie ocalałych. Dodatkowo bardzo wyraźnie słychać tupanie graczy, nawet gdy unosimy się wysoko nad ziemią, co pozwala dokładnie ich zlokalizować. Jednak na samym końcu mojej całej sesji grania czułem, że dobrze się bawiłem i chcę więcej, więc czekam z niecierpliwością na premierę gry, która zapowiedziana została na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że zainteresowani dowiedzieli się w skrócie, jak wygląda sam gameplay w nadchodzącym Dragon Ball The Breakers. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę i komentarz. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.